Witam serdecznie na kanale, jestem Demon i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek z Arka. A przede mną tekowy Kecal. Yy, nagrywam odcineczek jeden po drugim. Miałem wracać już do bazy, zobaczcie, tam był, tam był zrzucik po tamtej stronie, ale w, wracając teraz sobie spotkałem właśnie tego Kecala. Yy, no to nie są jego statystyki, to są jego statystyki. Ma czterdzieści w wagę, czyli może wyjść koło sześćdziesiątki, tak mi się wydaje. Yy, myślę, że warto takiego tekowego oswoić sobie, tym bardziej, że ma bardzo wysoki poziom. No i będziemy sobie za nim latać, będziemy go usypiać. Ma około trzydzieści katorpora niecałe. E, także ja sobie wyliczyłem, że to będzie około dziesięć strzałek, to jest sześć tysięcy, czyli dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści pięć strzałek może, coś takiego. Znaczy tych z kuszy teraz tutaj. Więc chyba, że nawet mi się uda w głowę go trafić. Albo mi się nie uda go wcale trafić. O właśnie, dobra. Będziemy sobie w kecalka strzelać, będziemy go oswajać powoli. I jak sobie kecala uśpimy, będziemy musieli oczywiście uważać wtedy, czy nie ma... O, te hitboxy kecalowe są najlepsze. Najlepsze normalnie. O, dostał głowę za czterysta osiemdziesiąt. Bardzo fajnie. Żeby w cokolwiek dostawał, to ja się ucieszę. No widzicie, jak on głupio lata. Widzicie, jak on głupio lata, kurde. Dostał, fajnie. No najgorzej właśnie jak tak szybuje góra-dół, jakby nie mógł lecieć przed siebie. Aj, dostał, ale nie, nie weszły. Hitboxy nie weszły. Dobra, może nie kombinujmy, strzelajmy do niego po prostu w ciało. No chyba, że tak będzie leciał. Wtedy mogę próbować. Jakoś tam w głowę mu ewentualnie. Aj, hitboxy, hitboxy. No i drugi raz to samo. Hmm, głowę odwrócił. Skubaniutki. Gdzie ty tu lecisz na dół? Ja próbuję w tą głowę trafiać, ale... Ale no ciężko, powiem wam. No zobaczcie, hitbox.
Hmm. No te hitboxy to jest naprawdę masakra, powiem wam. Przy Kecalu. Ale to zawsze tak było. Myślałem, że się coś zmieniło. Ojejku, ale naprawdę masakra. To chyba lepiej nie w dupę strzelać, tylko w skrzydła. Nawet nie widzę, gdzie strzelam czasami. No, Kecal, przestań tak robić. Jeszcze lag jakiś. Ojejku, kochany. To już wolę chyba poszukiwać tych gigusi i wybijać tamte. Dostał, ale nie weszło. No najgorsze jest właśnie to, że on lata tak góra-dół. Jakby gdzieś zaczął uciekać po prostu przed siebie. No i te hitboxy, Jezu kochany. No zobaczcie, no trzy strzały pod rząd, hitboxy, co jest? Co jest z tym nie tak? Dlaczego to tak działa? Nie, nie powinno to tutaj działać wszystko. No ja piernicz. Będzie denerwujący Kecal. Żeby chociaż wyszło z niego coś fajnego. Hm. Ja nie mogę. Znowu nie weszło. Teoretycznie jak jestem bliżej dalej, no to tak to działa. Ej, musiałem kurde się rozłączyć, bo mi telefon dzwonił. Gdzie ten Kecal jest? Ej, dajcie sekundę. Dobra. No, nie wierzę. Jeszcze między drzewa wleć pewnie. Bo mało tego, że latasz jak głupi.
Znowu nie wszedł hitbox. Znowu hitbox nie wszedł. To powinna być jeszcze taka muzyczka teraz z Benny Hilla. O, głowa. Ładnie, chociaż tyle, że głowa siadła teraz. No i tak mało, dwie głowy tylko siadły. Giganoto, dwieście trzeci poziom. O kurde, no to panowie i panie. Najpierw kecalka szybko uśpię. Ojejku. Tylko żeby ten kecal nie spadł do giga. To będzie też trochę problem i widzę, że... Nie no, H P jest okej, ale... Kurde, no gdzie ten kecal ucieka? Muszę mapę sobie zobaczyć, gdzie ten giga jest. Okej, tutaj. No i za sto sześćdziesiąt dostał, a nie za czterysta. Powiem wam, że będę musiał polecieć po narkotyki w takim razie. Ja sobie chyba uśpię, znaczy uśpię sobie, najpierw sobie, w sumie może najpierw uśpię tego gig... Nie, nie uśpię, najpierw go złapę w pułapkę. Jak go złapę w pułapkę, o! Tylko że alozaury tutaj są. Dobra. O Jezu kochany, czemu ja nie... Mam nadzieję, że nie trafiłem. Nie było słychać, jakbym go trafił. Gdzie te alozaury pobiegły? Tutaj są i jest też Rex. No, nie mogę się ruszyć, kurde. Och. Dobra. Myślę, że Kecal jest w miarę teraz jest bezpieczny. Muszę sobie go kurde oznaczyć od razu. Eee, ciebie nie będziemy oswajać, ty zaraz i tak umrzesz. pięćdziesiąt H P ci zostało. Dobra. Kecal raczej zdąży... Yy, czy raczej zdążę wrócić do Kecala. Najpierw złapę w pułapkę sobie teraz Giganoto. Ten Giganoto był gdzieś tutaj. Jest Giguś, fajnie. Złapiemy go w pułapkę, zostawię go w pułapce, żeby było wiadomo, że już jest mój, że jest w mojej pułapce. I polecę sobie po... Polecę sobie wtedy po, po, po nasze... A też ma słabe obrażenia z tego co widzę. Niestety.
Ajajajaj. O kurczę. Nie zdążyłem postawić tej yy, pułapki do końca, już mnie zaatakował. Czy pułapka się zdąży rozłożyć? A może zdążę postawić? Nie powinien chyba wyjść. Teraz się złapał w pułapkę. Dobra, ja się przenoszę, lecę po szybko po... Yy, a to jest kobitka? To jest też kobitka, okej. trzydzieści sześć w H P ma, no dobra, spoko. Yy, lecę szybko po, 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 yy, po narkotyki. Bo widzę, że Kecal też tam będzie potrzebował. Yy, I widzimy się zaraz przy oswojeniu Giga. Yy, albo jak już Giga będzie po prostu uśpiony, to się spotkamy. Yy, no jest to dosyć daleko, w samym rogu. Yy, zaznaczę sobie Kecala, to tu trafię. Na pewno tu trafię. Dobra, widzimy się za chwilę. Yy, Giguś mi z pułapki uciekł, bo poleciałem do Ketsa, yy, do Quetzala, yy, nakarmić go i dać mu narkotyki. No i Giguś sobie teraz biega na wolnym wybiegu i sobie powoli dochodzi na torporze. A ja spotkałem Megaterium dwieście dziesięć, trzydzieści osiem w obrażeniu, także bardzo fajnie. I chyba sobie go uśpimy, tak mi się wydaje. I spróbujemy sobie go oswoić. On też na surowej baranince osiemnaście. A, no i te ule będę musiał sobie w końcu ogarnąć. Teraz mi się przypomniało, jak zobaczyłem, że miodem można go oswajać. E, wypadałoby tego alozaura się pozbyć. Tam jeszcze Rexa jakiegoś widziałem, ale Rex to nie będzie problem. Zaraz sobie wszystko tutaj zrobimy tak jak trzeba. Giguś nam tam będzie powoli. Żeby mu tego torporu starczyło w ogóle. Dobra, zrobimy to inaczej. Tak będzie szybciej. Dobra, a to jest kolejne. A to ciekawostka. A ten pachy niech sobie tu żyje może. Ciebie weźmiemy, schowamy. Daj mi tylko mięsko. O, skórę też w sumie. Eee... No i pytanie, czego dam radę tak uśpić na wprost? Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Ten jak ten giga mój. Mam nadzieję, że on... Dobra, tysiąc dwieście. dwa czterysta. Dobra, może inaczej będziemy go usypiać. Za trzy tysiące dostał, jak mój giga, bo giga mnie bardziej interesuje. Dalej mu rośnie. Niech giga tylko uśnie i dalej przejdę do, do Megaterium. Czy giga już śpi? Śpi, ok. Nie trafiłem. Czyli mamy sześć K. Dobra. O, jak fajnie utnął między kamieniem a drzewem. Spoko bardzo. Bo gryf mój już powoli nie domagał z H P. A, kurde. Strzelmy do niego z dwa razy więcej, tak na wszelki wypadek. Dobra, teraz się powinien uśpić. No i podbieg, podbiegnijmy, podlećmy do naszego gigusia, bo on już też traci torpor. Trzeba go też nakarmić. Dobra, trzysta, dwieście pięćdziesiąt, ja tam dawałem trzysta, wtedy ostatnio niecałe, bo tam dałem chyba dwieście sześćdziesiąt i pięćdziesiąt. Coś takiego mniej więcej, to powinno wystarczyć. Dam jeszcze zdychę tak na wszelki wypadek, albo za dwadzieścia, co by nie było. I ty potrzebujesz surowej baraninki dwadzieścia, to damy ci dwadzieścia pięć. Aj, nie tak. Dobra, może być i dwadzieścia osiem nawet. Może być dwadzieścia osiem. I teraz jeszcze ogarnijmy sobie naszą, naszego Megaterium. E, bo Megaterium też tutaj usnął. Kecel tam powoli sobie będzie dochodził. pięćdziesiąt procent już ma.
Mm. I Megaterium jestem ciekawy, czy będzie potrzebowało torporu. Znaczy, czy będzie potrzebowało narkotyków. osiemnaście potrzebujesz, to też mu damy z dwadzieścia pięć, niech ma dwadzieścia cztery nawet i niech się powoli oswaja to Megaterium. A ja sobie polecę w bezpieczne miejsce. Wezmę sobie gryfa, trochę wyleczę. Polatam jeszcze gdzieś, poszukam jakiś może Megaterium, może czegoś innego. Poszukamy wszystkiego, co tu będzie naokoło. Że ten giga nam się trafił przy Kecalu, to, to nieźle, bo ja szukałem tego giga, nie mogłem tu go nigdzie znaleźć i zobaczcie, przy oswajaniu Kecala, tam chyba tekowy Rex jest. Ale niski poziom niestety. No dobra, trudno. Tak, tak jak mówię, ja sobie tutaj spokojnie trochę mojego gryfa podkarmię, trochę go wyleczę. Poszukam czegoś więcej. Jak coś znajdę, to będziemy się za chwilę widzieć. A jak nie, to będziemy widzieć fazę końcową po prostu oswajania tych tutaj stworzeń, które teraz mi się udało uśpić i nakarmić. Jestem z powrotem. Wszystkie linki mi się oswoiły. Latałem trochę, nie lat... <clears throat> O kurczę. Jadłem pikantne rzeczy. Latałem trochę niedaleko, ale nie spotkałem nic ciekawego. O, pięćdziesiąt cztery. No, nie jest zły. Zobaczmy, co z tego giga nam wyszło tutaj. Giga nam wyszło pięćdziesiąt sześć H P i pięćdziesiąt trzy energii. Okej. Nad obrażeniami nie będziemy się zagłębiać, bo on miał dwadzieścia pięć tylko obrażeń. No i nasz Kecal. Co wyszło z Kecala? Jestem ciekawy. Tam było czterdzieści wagi chyba. Więc zobaczymy, co nam wyszło ciekawego z Kecala. Czy my tutaj jeszcze spotkamy coś ciekawego? Może jakiegoś giga po drodze przy okazji. Zobaczmy, co wyszło z Kecala. sześćdziesiąt pięć wagi, sześćdziesiąt pięć energii. Bardzo fajny Kecal. Podoba mi się. Nie mogę narzekać. Przelećmy się jeszcze tutaj kawałek. Może się jakiś giga zrespił przy okazji. <clears throat> Niewykluczone. Skoro jednego na mapie jest już mniej. Także dwa giga mamy oswojone na ten moment. Kecal teraz. Pierwsze Megaterium oswoiliśmy już. No i będziemy musieli latać po kolejne jakieś Megaterium. Będziemy musieli szukać oczywiście. Do pary. Teraz z obrażeniami, bo tu wyszło H P. Nie, tu wyszły obrażenia, tak? Dobrze mówię, obrażenia były u niej? Tak, pięćdziesiąt cztery obrażenia, pięćdziesiąt... W sumie to H P też nie jest małe. pięćdziesiąt, pomutować trochę. Można byłoby to jakoś rozwiązać w ten sposób. Podlecę sobie tutaj jeszcze w jedno miejsce za tą górę. Eee, przy okazji popatrzmy za tym Megaterium jakimś.
Za jakimś megaterium jeszcze przy okazji, bo się tutaj powinny respić, ogólnie rzecz biorąc. <clears throat> Zerkniemy sobie. Jeżeli jeszcze jednego giga spotkam, to będzie kosmos, naprawdę. No tak ciężko z wysokim poziomem tutaj znaleźć. Znaczy może nie tyle ciężko, no ale trzeba się namęczyć z zabijaniem, no nie? Jest bardzo dużo zabawy, zresztą widzieliście w poprzednim odcinku, jak to wyglądało u mnie, no masakra była naprawdę. Jak się zaczął leczyć ten gigano, to jak zjadał wszystko naokoło, to naprawdę powiem wam, że porażka. Jest tak ciężko wtedy go zabić. Ja tutaj latałem wcześniej, patrzyłem ten Megaterium. Nie spotkałem jakiegoś e, wysokopoziomowego. Czy my tutaj coś spotkamy? Czy my coś spotkamy? No to jest pytanie. Póki co nie zanosi się, a tu już ostatni zakręt. Na tamtą część mapy już nie będę leciał, bo już troszkę dzisiaj siedzę. Wystarczy mi tego oswajanka dzisiaj. Może Megaterium jeszcze jakieś? Nie ma. No to tylko Wyrex ktoś tu coś sobie oswoił i zostawił. No i Gigano to nie ma żadnego. Nie ma żadnego Giganoto, także wrócimy do bazy, pokażę wam, pokażę wam co się pozmieniało. Bo dorobiłem sobie kilka rzeczy, poprzenosiłem. Nie, nie pamiętam, czy wam pokazywałem ostatnio, czy nie. Jeśli tak, to będzie mała powtóreczka. Chociaż nie, w ostatnim odcinku wam nic nie pokazywałem, bo ostatni odcinek był yy, yy, ala os z oswajaniem tylko i wyłącznie. Ten Dilo tutaj. A jeszcze mam przy sobie tego. Tak, ja mam jeszcze Sinomacropsa. Stary, odczep się ty ode mnie. Czy ja mogę wejść na ten panel? Żeby on mnie nie bił? Co za typ? Muszę jakąś broń zacząć przy sobie nosić.
Rozwalił mi spodnie. Elo, ziomek. Nie ma takiego bicia. Przenoszonko powinno szybciej troszkę. Coś się wydarzyło? Chyba nie. Jest ok raczej. <clears throat> Dobra. Jeszcze możemy sobie skoczyć oczywiście po zrzutach. Ale zanim skoczymy po zrzutach, no to tak, zrobiłem sobie już kuchenkę. No to jest ten giga z tamtego odcinka. Mm, sowy mi dorosły, fajnie. Gryf mi też dorósł, Argenta też mi dorosła, bardzo fajnie, będzie trochę więcej wagi. Yy, no i co dalej? Co dalej? To są te sowy z poprzedniego odcinka też oswajane. Z poprzedniego albo dwa odcinki temu, nie pamiętam dokładnie. Yy, I to dalej zostawiłem sobie tam stoliczek, jakieś, jakieś te mortary, których nie było wcześniej. Yy, I co jest więcej? Manas. Więcej nie ma nic. Są te dwa reksy, które oswajaliśmy. Także tak wygląda na ten moment baza. Yy, Jakoś dużo się nie zmieniło, tak jak mówię, Dodo jest tylko jeszcze postawiony. Nie pamiętam, czy Dodo ostatnio był, czy nie był. O, mamy Sinomacropsa do wyklucia. Czy my tu coś mamy? Nie mamy nic. Yy, I jest dziwna sprawa, powiem wam, <clears throat> bo tekowe Sinomacropsy, które mam, jest mod chyba popsuty. Bo z tych tekowych Sinomacropsów, zobaczcie, jest zwykłe jajko. I z tego zwykłego jajka robi się z... Jak to zbyt zimno? O, nie mamy tego paliwka. O, proszę bardzo. Nie mamy paliwka. To wypadałoby tutaj na jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt może materiały. I wypadałoby też troszkę drewna dorzucić. Z pięćdziesiąt może. Niech nam się paliwko zrobi. A to lodówka też nie działa i tak dalej. To muszę na to uważać w takim razie. Nie spodziewałem się, że tak szybko się popsuje. Ja tą stówkę wrzuciłem jakiś czas temu i myślałem, że to troszkę pochodzi, ale to wychodzi na to, że około dziesięć do piętnastu dziennie to zżera. No tak mniej więcej w takim czasie to wrzucałem. Hmm. No ciekawe. Dobra, będzie po pięć, wtedy miał dwieście pięćdziesiąt, także spoko. Już sobie wrzucamy, już sobie uruchamiamy. Dobra. Lodówki już chodzą z powrotem. Aha, to mi się mleko pewnie popsuło. Tak jest. <clears throat> Widzę, że mi się sporo rzeczy popsuło.
Tam jajka sobie jakoś jeszcze żyją. No, sporo rzeczy mi się popsuło. Następnym razem będę musiał bardziej na to uważać. Eee, okej. Właśnie, może poprzenosimy sobie od razu tak. Materiały, bo to będę potrzebował tak. Kamień. Krzemień, bo z achatin naszych. Eee, dalej, achatinowy śluz. Plus polimer stąd też przerzucę, bo on się tutaj będzie powoli psuł. Ja to tak przerzucam i tutaj będzie nowy wtedy w lodówce. Tyle, ile może wejść, to tyle wejdzie. Spoko. No i co mi to wyszło? Wyszły mi aż trzy. O, proszę bardzo. No, tylko waga. Ale mogą być jakieś tam na początek lepsiejsze. trzy siedem cztery, a to jaki miałeś? trzy siedem osiem. Mm. Pytanie, co wy dostałyście? Aha, ale to moment. Aha, bo ja nie mogę, bo to są zwykłe Sinomacropsy, właśnie. Czyli dobrze w sumie. W sumie dobrze, że, że, że wyszły trzy babeczki. Bo będę mógł je teraz rozmnażać właśnie z tym moim... Z tym moim Sinomacropsem, którego mam schowanego tutaj. O właśnie. A... O kurde, dobra. O właśnie. No i zobaczcie. Statystyki praktycznie poprzechodziły z tych dwóch na niego. A to jest dziwne, bo on wyszedł zwykły, nie? I te też są zwykłe, zrobione z tych tekowych. To jest mega dziwne, plus e, nie wiem, czy pokazywałem wam, ale zobaczcie, mam tu Sinomacropsy na pierwszym levelu tekowe. Nie wiem, jak to się dzieje, ale pojawiają mi się jajka tekowych Sinomacropsów na pierwszym levelu. A tutaj po mnożeniu tego Sinomacropsa z tym pojawiają się zwykłe Sinomacropsy. Także mod jest zwalony, mod pewnie jest do naprawy. Te sobie linki później ogarnę. Skończmy jeszcze po zrzuty tylko, o ile będą. Zobaczymy sobie, czy zrzuty będą, czy nie. No, już ludzie chyba grają, więc będzie ciężko o jakiekolwiek zrzuty. Ja sobie będę co jakiś czas sprawdzał po prostu te zrzuty. Udało mi się znaleźć siodło na Gigano to sto dziewięćdziesiąt. Także już, już trochę lepiej niż ta sto dwadzieścia, która tam się trafiła tam pierwszy raz. Eee, <clears throat> kuszę mam czterysta pięćdziesiąt, wygrałem z eventu, także kuszę raczej lepszej nie znajdę tutaj w tych zrzutach. I to są chyba takie najważniejsze dla mnie. Aha, no i ten kamuflujący. Jeszcze nie mam całego setu kamuflującego. Chciałbym sobie jeszcze buty ogarnąć jakieś dobre. W przyszłości na pewno mi się to uda, ale no to jest, będzie czasochłonne. Eee, te spodnie będę musiał teraz zaraz ponaprawiam sobie wszystko. Także w sumie dzięki za oglądanie. Łapkujcie, subujcie, jeśli wam się seria podoba. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład takich... No to będzie szybszy odcinek, nie oszukujmy się, będzie troszkę, troszkę szybszy, trochę krótszy. Eee, także dzięki za oglądanie, łapkujcie, subujcie, wbijajcie na Discorda, na Twitcha. Eee, na, na Discordzie pojawiają się informacje o live'ach na Twitchu. Eee, no i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Elo!